Witajcie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. Myślę, że tutaj możemy ją pociągnąć. Tutaj tą pociągnąć. Okej. I tutaj gdzieś zrobić takie coś. Okej. Nie wiem, coś takiego chciałbym zrobić. I teraz tutaj prosto. Da się tak? Nie da się. To może bym zrobił tak. Nie tą drogą, tą. Tak, o dobra. Kurde, też to, o. Zbyt mała odległość. Dobra, to jeszcze raz zrobimy. Chciałem zrobić tak jakoś sensownie, ładnie. Okej. Kurde, nie wiem, jak to zrobić, serio. Może tak? Dobra, po prostu zrobimy to jeszcze. O, już wiem, jak to zrobić. Złożymy sobie to i zrobimy o tak. Może jeszcze trochę bardziej zakrzywione. Ok. I po prostu zrobię tak. A tutaj zrobimy tak. Dobra, i mamy tutaj taki mały obszar. W sensie, no nie taki mały, ale zrobimy sobie tak jeszcze. Dobra. Tutaj tak, żeby było dużo miejsca na domy. I też, żeby nie wszyscy jeździli tylko jedną drogą. Zrobimy sobie tak, tak, tak i tak. Dobra, i teraz sobie weźmiemy, zaznaczymy tutaj domy, żeby już się budowały. Sklepów też sobie tutaj trochę damy. Tutaj, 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 tutaj można dać. No i tutaj. No bo nie ma zatrzebo-, nie ma zatrzebo-, zapotrzebowania na sklepy, więc nie, nie będziemy ich dużo budować. Ale zawsze sklepy to już jest... Zawsze sklepy się przydadzą. Tutaj możemy tą drogę jeszcze gdzieś poprowadzić, tak dotąd. To się później zrobi. Dobra, i przyspieszymy sobie czas i poczekamy, aż oni się tutaj zbudują. Prądu brakuje, sprawdźmy sobie. Produkowana energia dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden. Czemu niby? Halo. A zapotrzebowanie jest na dwadzieścia jeden.
E, to czemu wam prądu brakuje? Dobra, to może damy, o. Damy na osiemdziesiąt procent. Teraz już im powinno pasować. To może na osiemdziesiąt pięć procent, żeby nie narzekali za chwilę. Dobra, więc kupimy sobie tutaj, bo tutaj jest żyzna gleba. Jak nie wiecie, jak to sprawdzić, to tutaj albo macie takie właśnie taki jaśniejszy kolor, albo wchodzicie sobie tutaj i klikacie tutaj w zasoby naturalne i tutaj macie żyzna gleba jest takim kolorem i tutaj mamy dużo żyznej gleby. Tutaj mamy ropę, ropę mamy tutaj na przykład. Las mamy tutaj, a rudy mamy... A nie, rudy mamy tutaj, a ropę mamy... Tutaj mamy ropę, tutaj. Tutaj gdzieś. O, wody już brakuje. Halo, co? Sprawdźmy to zapotrzebowanie na wodę. Dobra, to sobie tutaj powiększymy, bo mamy na pięćdziesiąt mamy. sześćdziesiąt pięć, myślę, że będzie dobrze. Nawet nie będzie dobrze? O, będzie. Dobra. Więc teraz trzeba jakąś drogę poprowadzić. Myślę, że no tak, można tą drogę zrobić. No, gdzieś tak. O, dobra. I teraz tutaj mamy autostradę. To trzeba jakiś wjazd z tej autostrady zrobić jeszcze. Tylko nie mamy tego. dwa tysiące dwieście potrzebujemy ludzi. No, a z tej drogi to nie zrobię, bo to tak średnio ładnie wygląda. Ale w sumie... Dobra, poczekamy sobie chwilę. I tutaj zbudujemy jakąś prowizoryczną farmę. W sensie no prowizoryczną. Później będziemy ją powiększać oczywiście. Nie chcę, żeby to było jakieś równe, spe-, specjalnie równo. No to jest w końcu farma, więc nie musi być nic równe. O, tysiąc trzysta. Co tutaj mamy? Budynki unikatowe, parki, rekreacja, kształtowanie krajobrazu. Szkołę średnią mamy. Dobra, weźmy sobie tutaj. Tak, zrobimy tak i tak. Dobra, myślę, że jest git na razie. I teraz sobie tutaj to zaznaczymy, bo oczywiście farmę trzeba zaznaczyć, żeby nam powstał ten przemysł rolniczy. No tak, myślę, że tyle będzie na razie dobrze. I weź-, weźmiemy sobie podstawowy, bo tu jest zapotrzebowanie na policję. To jest policja.
Mm, dobra, postawię im to tutaj gdzieś. Od... Myślę, że tutaj i tutaj będzie dobrze. No i oczywiście musimy zmniejszyć tutaj na policję trochę. Na sześćdziesiąt mniej więcej. sześćdziesiąt. Dobra. No teraz będzie nam na pewno dużo spadać do tygodniowego dochodu. O, już... Nie, jeszcze spada. Myślałem, że już się powiększa. No myślę, że tak do tysiąc czterysta. O, widzicie, już nam się powiększa. Dobra, i teraz tutaj trzeba wody doprowadzić. I prąd też trzeba będzie. Bo prąd raczej tutaj się nie, nie przejdzie przez budynki. Zróbmy tak i, i tak jeszcze, dobra. No prąd raczej tutaj przez budynki nie przejdzie. Więc myślę, że zrobić możemy sobie tak. Dobra, i klikamy sobie tutaj. Przemysł rolniczy, dobra. Teraz możemy już budynki pierwsze stawiać. Okej. No dużo na razie tego tutaj jest, ale sklepy też można jakieś postawić. Sprawdźmy, jak to tutaj będzie wyglądać. A, tu są sklepy, tak? A, tu są sklepy. Prąd, prąd, właśnie, prąd, prąd. No i tutaj mamy już... Halo, prąd. Dobra, jeszcze raz musimy zrobić tak i tak. No i tutaj prądu nie będą mieli. No halo. Czyżby... Dobra, musimy zrobić tak. Sprawdzić. A tu musimy sobie tutaj powiększyć trochę. Ten prąd nie dochodzi tutaj, o. Albo można też zrobić gdzieś tutaj fabrykę prądu, no ale... Tak średnio to będzie wyglądało. Dobra, na razie zrobię tak, dopóki ten prąd się nie rozprowadzi sam przez budynki. O, dobra. Jak tutaj gdzieś się budynki zbudują, to się to zniszczy. A na razie tak zostawimy. Dobra, tutaj już się jakieś farmy budują pierwsze.
No i teraz mamy duże zapotrzebowanie na mieszkańców, więc myślę, że tutaj tą drogę możemy sobie no tak tutaj zrobić, tak. Tutaj jakiś zakręt. Tylko tak, żeby... O, dobra. No myślę, że jest dobrze. Myślę, że tutaj już można zrobić prostą drogę. Ale tutaj jest blisko tych wiatraków, kurde, to tutaj może bym zostawił. Albo zrobił tak. Okej. O, dobra, coś takiego. I tak. No dobra, myślę, że jest dobrze. Tutaj powinniśmy pójść. Ale tutaj też nikomu nie szkodzi. Tutaj mamy dużo miejsca jeszcze, dobra. Rury tutaj mamy akurat poprowadzone. Zatrzymamy na chwilę czas. Okej. To sobie połączymy z tym. I wszystko będzie nawodnione. Dobra, dobra. Czas stop. W sensie na, na mniejszy ten. Okej. I tutaj sobie tak zostawimy. Myślę, że tutaj to miasteczko możemy zrobić właśnie w takim stylu domyślnym, takim ceglanym. A później jakieś inne miasta, jak gdzieś będą tutaj na przykład, to się już zrobi takie właśnie podstawowe. No halo, czemu tutaj się nic nie buduje? Można tutaj jeszcze tak zrobić. No, musi tu się coś zbudować. To się usunie. To też. Bo inaczej to tak brzydko tutaj będzie stało. Dobra. Mhm. Tutaj mamy domki wszędzie. O, tutaj możemy zrobić tak. Tutaj tak. Tutaj tak. Oj, tutaj nic nie ma. Tutaj jakieś... Oj, chyba zburzyłem chałupki trochę. Trochę domu komuś zburzyłem. Budynek spłonął, czyli to znaczy, że trzeba zbudować straż. A to akurat tutaj się pakuje się tą straż tu. Hm.
Tylko szkoda, że muszę to zburzyć, ale trudno. Mhm. Tutaj można dać straż też. Oj, nie mam pieniążków. Ale oczywiście tu straż też trzeba trochę zmniejszyć. Prąd. Czemu nie ma prądu? Dobra. sto procent dajemy. I już więcej nie powiększamy. Bo sto procent to już jest na maksa. W sensie nie na maksa, ale jak dla mnie to najlepiej jest na sto procent i później dopiero, i później tylko budować dodatkowe wiatraki albo jakieś właśnie elektrownie. Budynek osiągnął kolejny poziom. O, szkoła podstawowa. Mamy tam. Tutaj by się przydała. Dobra. No i tutaj też by się przydała. Dobra, może zrobimy sobie tak. I zamienimy tę drogę na tą, tak dotąd. I tą drogę też możemy zamienić na taką nawet. Ale nie, na razie sobie taką damy. Żeby taka główna droga to, do miasta to była taka ładna. O. Dobra. Coś jest nie tak z tym prądem. Musimy to ogarnąć. Widzicie, co się dzieje? Raz dochodzi, raz nie dochodzi. Spróbujmy postawić elektrownię gdzieś jeszcze jedną. To będzie dawać prąd tutaj i tutaj. Jakbyśmy tutaj zrobili jeszcze jedną elektrownię. Nie stać nas. Kurczę. Dobra, zbudujmy na pewno więcej ludzi, bo jest zapotrzebowanie. Teraz pewnie będziemy mieli duży... Dużo więcej osób w mieście. Dobra, już wiem, co zrobić. Zbudujemy sobie ten wiatraczek. One są bardzo dobre. One dużo produkują. No i co, jak teraz będzie wam prądu brakować, to nawet nie wiem. Ale chyba muszę zrobić tak. Tutaj w ogóle ten prąd nie, nie dociera. Hmm, czekajcie. Trzeba to ogarnąć. I też możemy sobie taki zburzyć jeden i wiatrak jeden też. Dobra, to możemy sobie też zburzyć, bo tutaj jest połączone. No i teraz im tutaj prądu brakuje, świetnie.
Dobra, mam nadzieję, że już więcej problemów z prądem nie będzie, takich jak teraz, bo mamy tutaj nawet nadmiar prądu, a im brakuje. Zbuduję też im tutaj gdzieś śmieci. O. Tutaj jest transport dla zmarłego mieszkańca, to sobie zbudujemy już ten cmentarz tutaj gdzieś. Może tutaj. Dobra. No i myślę, że tutaj możemy zakończyć odcinek. Przemysł rolniczy tutaj mamy. Mamy też dwa tysiące sześćset dwadzieścia dwie osoby w mieście i prawie dwa tysiące czterysta dochodu tygodniowo.